Mając trzynaście lat, będziesz mógł pójść na terapię bez zgody rodzica? Tak, ale przyjrzyjmy się temu bliżej. dwudziestego piątego czerwca bieżącego roku Sejm uchwalił ustawę, która poprawia ustawę o Rzeczniku Praw Pacjenta oraz prawach pacjenta. I zakłada ona, że dzieci powyżej trzynastego roku życia będą mogły bez zgody rodzica chodzić do psychologa. Ale jest pewien haczyk, ponieważ dzieci od trzynastego do piętnastego roku życia będą miały takich wizyt jedynie trzy. Za to dzieci od szesnastego roku życia nie będą miały limitu takich wizyt, ale psycholog będzie musiał powiadomić rodziców w przeciągu siedmiu dni odnośnie tego, co działo się podczas takiej terapii. Jedynym momentem, w którym nie musi tego robić, jest moment, kiedy w domu dziecka pojawia się przemoc i dziecko jest zagrożone, ale wtedy sprawa od razu trafia do sądu. W jaki sposób dziecko ma swobodnie mówić o depresji, myślach samobójczych czy problemach w domu, kiedy wie, że rodzic dowie się o tym za tydzień? A co, jeśli rodzic jest toksyczny, ale psycholog nie uzna tego za przemoc? Albo dziecko będzie bało się zemsty? Dzieci najprawdopodobniej nie będą ryzykować, a ustawa, która miała pomóc, zablokuje takową pomoc. Ustawa przeszła przez Sejm, a później przez Senat, bez żadnych poprawek. Następnie trafiła na biurko Andrzeja Dudy, który wysłał ją piątego sierpnia do Trybunału Konstytucyjnego. Teraz czekamy na jego decyzję. A co wy sądzicie na temat tej ustawy? Napiszcie o tym w komentarzu.